A jak pani ocenia obecny skład uczestników?
Ja jestem tym składem zachwycona. Oczywiście mogę powiedzieć tylko z mojego punktu widzenia. Znam wszystkie osoby. Oczywiście nie prywatnie, chodzi mi o ich rozpoznawalność. Znam absolutnie wszystkich, wiem co kto mniej więcej, oczywiście nie śledzę losów naszych gwiazd, ale wiem co kto robi i to jest bardzo duży plus, bo to są po prostu gwiazdy i mnie taki skład bardzo cieszy, bo to będzie bardzo ciekawe. Mało tego, każda z tych osób to taka naprawdę duża osobowość, więc tym bardziej, ponieważ wcześniej zdarzało się, że były nazwiska, które pierwszy raz pojawiały się gdzieś tam w mojej głowie i nawet patrzyłam kto to, co to, a teraz proszę, wszystkich znam, także to jest dobrze.
To jest duży plus. A czy kogo pani widzi jako takiego czarnego konia? Jakby już miała pani właśnie sobie wyobrazić po sesji zdjęciowej, ale też po tym, jak oni się kreują w mediach, kto tam może zawładnąć sercami widzów i oczywiście jurorami?
Tak naprawdę odpowiedź brzmi nie wiem, nie widziałam nikogo, bo ja nie byłam z tancerzami na sesji, więc nie widziałam nikogo, nie wiem jak to się rusza, a poza tym ja mam już to w zwyczaju, że nigdy przed programem nikogo nie oceniam i nie wysuwam nikogo ani na czołówkę peletonu, ani na koniec.